Wiadomością tygodnia jest zatrzymanie w nocy Nicolasa Maduro, dyktatora Wenezueli.
Jest poszukiwanym przestępcą w Stany Zjednoczone Ameryki, dwadzieścia pięć milionów dolarów za jego schwytanie. Te międzynarodowe kartele są odpowiedzialne za śmierć setek tysięcy Amerykanów. A więc najważniejszym zadaniem rządu jest ochrona swoich obywateli, a przez ostatnie pięć, sześć, siedem lat byliśmy w tym żałośnie niewystarczający, jeśli chodzi o ochronę naszych obywateli. Był szefem jednego z odpowiedzialnych karteli.
Witamy w kolejnym odcinku Standpoint. Jestem Gabe Greisman. Wiadomością tygodnia jest to, że Maduro, Nicolas Maduro, dyktator z Wenezueli, został zatrzymany w środku nocy przez amerykańskie wojsko. Razem z żoną został zakuty w kajdanki i przewieziony do Sądu Okręgowego Południowego Dystryktu Nowego Jorku. To zdarzyło się w szabat, więc w sobotę, w dzień i piątkową noc nie używałem telefonu ani komputera. Dowiedziałem się o tym zaraz po zakończeniu soboty. Mieszkając na południu Florydy, to wielka wiadomość. W szczególności pierwszą osobą, do której chciałem zadzwonić, żeby o tym porozmawiać, jest nasz gość w tym tygodniu, mój przyjaciel, kongresmen Stanów Zjednoczonych Carlos Giménez. Widzieliście go codziennie w wiadomościach, jak mówi o tej sprawie. To Kubańczyk, Amerykanin, który bardzo, bardzo głośno sprzeciwia się dyktaturze, komunizmowi i socjalizmowi. Bardzo stanowczo i merytorycznie dziękuję kongresmenowi Stany Zjednoczone Ameryki Carlosowi Gimenezowi za dołączenie do nas.
To dla mnie przyjemność, przyjemność, to dla mnie przyjemność. Jak się pan miewa?
Miewałem się dobrze, to ważny tydzień, to ekscytujący tydzień, myślę, dla wielu z nas, chociaż to także tydzień, który pokazuje podziały w naszym kraju i nie jestem pewien, na ile widzi pan to osobiście w swoim otoczeniu. Ale wczoraj rozmawiałem przez telefon ze znajomymi z Nowego Jorku i powiedzieli, czy możesz uwierzyć, że aresztowaliśmy prezydenta Maduro? To jest okropne, a oni po prostu nie wiedzą, po prostu nie wiedzą, kim jest prezydent Maduro. Nie chcę nazywać Maduro prezydentem, kim on jest, co zrobiła jego partia i jakie były jego działania wobec narodu wenezuelskiego. Czy możemy omówić podstawy jako osoba, która to uważnie śledziła? Panie kongresmenie, proszę nam powiedzieć trochę o tym, kim jest Maduro i dlaczego się nim zajęliśmy.
Nie nazywaj go prezydentem. To nielegalny przywódca narkoterrorystycznego rządu, szef El Cartel de los Soles. Są zaangażowani w handel ludźmi, narkotykami, bronią i inną przestępczą działalność. Masz grupę członków gangu przestępczego rządzących krajem. Tym jest Wenezuela, którą doprowadzili do ruiny. On jest dyktatorem, odmawia podstawowych praw człowieka własnemu narodowi i jest poszukiwanym przestępcą przez Stany Zjednoczone. Prezydent Biden wyznaczył dwadzieścia pięć milionów nagrody za jego schwytanie, a my podwoiliśmy tę kwotę do pięćdziesiąt milionów. A to, co wydarzyło się w sobotę, to było działanie Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych. Potrzebowali swoich zasobów, żeby chronić. Funkcjonariusze dokonujący aresztowania, czyli funkcjonariusze organów ścigania, mieli wejść i aresztować Nicolasa Maduro oraz jego żonę i postawić ich przed wymiarem sprawiedliwości tutaj w Stanach Zjednoczonych. Pamiętajcie, te kartele A kartel de los Sodes jest jednym z nich. Te międzynarodowe kartele są odpowiedzialne za śmierć setek tysięcy Amerykanów. A więc najważniejszym obowiązkiem rządu jest ochrona swoich obywateli i przez ostatnie pięć, sześć, siedem lat byliśmy rażąco niewystarczający w ochronie naszych obywateli. Podczas gdy tysiące naszych ludzi, naszych amerykańskich obywateli umierało każdego miesiąca, setki umierały każdego dnia z powodu przedawkowania narkotyków. Był szefem jednego z karteli za to odpowiedzialnych. Podobnie stało się z prezydentem Nicolasem Maduro. Chyba nie wiedzą, na jakiej planecie byli przez ostatnie półtora roku. Nie słyszeli tego? Naprawdę? On ukradł wybory, których ludzie w Wenezueli naprawdę chcieli. Edmund González i Maria Corina Machado mieli być prawidłowo wybranym prezydentem i wiceprezydentem Wenezueli, że tak naprawdę nie objął władzy, kiedy miał to zrobić w styczniu, więc nie ma w tym nic szokującego. To jest bardzo podobne do tego, co zrobiliśmy z Noriegą, wiesz, no z Panamy, wiesz, no w pełni popieram tę operację. Teraz pytanie brzmi, co dalej?
Tak, zanim przejdziemy dalej, czy możesz się na chwilę cofnąć jako osoba, która długo się na tym skupiała? Wiem, że to główny powód, dla którego jesteś w kongresie i służysz publicznie. Twoja cała kariera w służbie publicznej jako szef straży pożarnej, menedżer miasta, burmistrz hrabstwa, a teraz członek kongresu była bardzo skuteczna. Na poziomie osobistym, jak się czułeś, widząc Maduro w kajdankach, to słynne zdjęcie, które krąży w jego dresie sprowadzanego z powrotem do Stanów Zjednoczonych?
Cóż, myślę, że dla mnie to było tak, jakbym widział światło na końcu tunelu. Widzę światło na końcu tunelu. Dla ludzi z Wenezueli, dla kraju Wenezuela wyraźnie widzę, że na końcu tego tunelu widzę wolną, demokratyczną Wenezuelę. Wiem też, że to samo światło zaczyna świecić trochę także na Kubie. Mam na myśli to, że Wenezuela jest jednym z reżimów, które wspierają komunistyczny reżim na Kubie. Reżim na Kubie jest w najgorszym stanie, w jakim prawdopodobnie był w całej swojej historii. Może faktycznie się rozpaść, po prostu zawalić pod własnym ciężarem. Nie jest w stanie zapewnić swoim obywatelom podstawowych potrzeb. To socjalizm, komunizm nigdy nie działał i nie zadziała. Ci, którzy wierzą, że się uda, twierdzą, ma, mam na to nową formułę. Oni są po prostu głupi. Ile razy ten system musi zawieść, zanim powiesz, może powinniśmy spróbować czegoś innego? A co powiesz na kapitalizm, który, jak wiesz, działa? Kraje, które są rządzone według zasad kapitalizmu, są tak naprawdę najbardziej prosperujące i zapewniają najwięcej swoim obywatelom. Może lepiej doskonalić ten system, zamiast szukać innego rozwiązania. Wiemy, że komunizm nie działa i wszystkie te dyktatorskie, komunistyczne, socjalistyczne systemy ostatecznie kończą się dyktaturami, które odbierają ludziom prawa. Podstawowe prawa człowieka, wolność słowa, zgromadzeń i religii. Ciągle do tego wracamy, nie wiem ile razy już to omawialiśmy. Te lekcje trzeba ciągle odrabiać, ale tak właśnie myślę, że to nas czeka. I dlatego uważam, że jest światełko w tunelu. To nie będzie łatwa droga. Nie mamy do tego dokładnej mapy drogowej.
Ale to światełko, które widzę, oznacza wolność i demokrację dla Wenezueli, a mam nadzieję, że także dla reszty Ameryki Środkowej i Południowej.
To bardzo poetycki moment, zwłaszcza że razem z żoną zabrano go do Nowego Jorku ze względu na wydarzenia tam. Dyrektor do spraw mieszkalnictwa Nowego Jorku stwierdził, że powinniśmy przemyśleć własność, by była bardziej wspólnotowa niż indywidualna.
Tak, cóż, to jest kapitalizm, człowieku, dobra?
Tak, to jest absolutnie komunizm, dokładnie tym to jest.
To klasyczny komunizm, brak prawa do własności, wszystko należy do państwa. Nie mówią państwo, żebyś nie poczuł, że żyjesz w państwie. Twierdzą, że to wspólne. Wszyscy to posiadamy, wiesz, wszyscy. Na Kubie. Wszyscy byli właścicielami wszystkich trzydzieści osiem domów Castro, to były wspólne domy. Nie mogłeś tam wejść, tylko Fidel miał prawo tam mieszkać, prawda? Ale wszystkie należały do państwa i nie należały do niego, rozumiesz? I to są te bzdury, które...
Tak, to jest jeden z powodów, dla których stają się dyktatorscy i brutalni, bo ludzie nie oddają swoich rzeczy, nie powiedzą po prostu, tak, proszę bardzo państwo, weźcie moje rzeczy. Wracając do Wenezueli, dla nas świętujących, a w południowej Florydzie robi to każdy, kto ma odrobinę rozumu, więc wielu z nas. Na szczęście pojawia się uzasadnione pytanie, co dalej? Nie zostało to jeszcze ujawnione, być może celowo lub nie, co będzie dalej. Słyszeliśmy rozmowy o wyborach. Wezwałeś do przeprowadzenia wyborów, wydaje mi się, że powiedziałeś, że powinny się one odbyć w najbliższym czasie, tak czy inaczej. Co wiesz o tym, co czeka Wenezuelę z politycznego punktu widzenia?
Myślę, że przed nami kolejne etapy. To zdarzyło się w sobotę. Ludzie mówią, musimy przeprowadzić wybory i działać. Nie, bo byłby chaos, potrzebny jest proces. Wiesz, słyszeliśmy od administracji, że mają kontrolę albo wpływ na obecnych ludzi u władzy, którzy są częścią reżimu. Szczerze mówiąc, nie chcę się tym zajmować, dobrze? Ale czasami musisz przez jakiś czas współpracować z diabłem, więc przez jakiś czas współpracujemy z tymi diabłami. A potem oni muszą wykonywać nasze polecenia, miejmy nadzieję, a następnie dojść do momentu, w którym trzeba uwolnić więźniów politycznych, a także ustanowić jakieś gwarancje bezpieczeństwa, aby opozycja mogła wrócić do Wenezueli, żeby mogli ustalić daty wyborów, a potem prowadzić kampanię i tak dalej. Znów chodzi o zapewnienie bezpieczeństwa liderom opozycji. Przeprowadzić wolne i demokratyczne wybory, które będą zweryfikowane przez obserwatorów międzynarodowych i tak dalej, a także żeby wyniki tych wyborów również zostały potwierdzone. Nie przez ten reżim, ale przez niezależnych ludzi.
I wtedy ludzie w Wenezueli mogą mieć wolny i demokratyczny rząd. Ale znowu, to nie jest łatwa sprawa. Masz reżim, który trwa już dwadzieścia pięć lat. Jak to rozwiązać i jak wprowadzić potrzebne rzeczy, aby mieć stabilną, demokratyczną, wolną Wenezuelę, a Wenezuelczycy mogli swobodnie wybierać własnych przywódców. Miejmy nadzieję, że będzie to zgodne ze Stanami Zjednoczonymi, ale ważniejsze jest, by było wolne i demokratyczne. Wtedy możliwe będzie suwerenne państwo. Dobrą wiadomością jest to, że Wenezuela ma wiele zasobów. Siedzą na największych na świecie rezerwach ropy naftowej. Sprzedawali swoją ropę po zaniżonej cenie, ponieważ wielu z nich zostało objętych sankcjami. A to oznacza, że zasadniczo istnieje czarnorynkowa ropa, za którą zawsze dostaje się niższą cenę. Chińczycy i Rosjanie kupowali więc ich ropę po zaniżonej cenie, rafinowali ją, a następnie sprzedawali i osiągali zysk dla siebie. Teraz Wenezuelczycy będą mogli czerpać korzyści z tych zasobów. Ropa, złoto i inne rzeczy, które mają w Wenezueli, wszystkie te bogate zasoby, które posiadają. Kuba to co innego, nie mają takich zasobów. Porozmawiajmy o Wenezueli. Tak to widzę i nie sądzę, żeby to się wydarzyło, wiesz, za rok. Myślę, że musimy dojść do jakichś wyborów za kilka miesięcy. Dobrze, może nie za dwa miesiące, ale za kilka miesięcy musimy zobaczyć postęp, jeśli nie całkowity. Wybory, wiesz, przeprowadzone w Wenezueli, tak żeby mogli faktycznie przejść do demokracji.
Tak, stabilność na ulicach jest konieczna. Dziś było to trochę przygnębiające. Dziś, w środę, widzieliśmy doniesienia o Wenezuelczykach zatrzymywanych i aresztowanych na ulicach za wspieranie oraz świętowanie aresztowania Maduro. Więc wyraźnie wszystko jest nadal tak, jak było wcześniej, tylko teraz wiceprezydent jest tak zwanym prezydentem kraju.
Musimy wywrzeć presję i jasno powiedzieć, nie będziemy tego tolerować. Okej, ale znowu, jeśli zaczniesz na to pozwalać, to następną rzeczą będą demonstracje na ulicach, może pojawi się przemoc i tak dalej. Chodzi o to, że staramy się uniknąć rozlewu krwi, ale nie chcemy też, żeby znowu kogoś aresztowano. To cienka granica. Nie chcę sytuacji, w której powiem, rozumiem, czemu administracja milczy. Ja bym zabrał głos. Hej, wiecie, ludzie mają prawo, jednym z pierwszych rzeczy, które trzeba zrobić, jest uznanie, że ludzie mają prawo do protestowania i tak dalej, ale nie chcemy, żeby to zaszło za daleko. Dochodzi do rozlewu krwi, wiecie, a potem wybucha jakaś wewnętrzna wojna domowa w Wenezueli. Potrzebna jest pokojowa zmiana władzy. To dużo łatwiej powiedzieć niż zrobić. Dobrze.
Tak, absolutnie.
Nie zazdroszczę administracji ani sekretarzowi stanu. Marco Rubio ma trudne zadanie przejścia przez to wszystko i zapewnienia pokojowego przekazania władzy.
To chyba najtrudniejsza część, prawda? Obalenie dyktatorów wydaje się łatwe, ale potem pojawia się zasada zepsujesz, kupujesz. Więc jeśli ich obalimy, musimy mieć pewność, że wiemy, co będzie dalej. To może być też problem na Kubie, prawda? Więc e, gdybyśmy tam obalili administrację prezydenta, Wiesz, kto tam wtedy będzie? Po tylu latach? W Wenezueli przynajmniej istnieje rzekoma opozycja. To może być przypadek testowy. Wspomniałeś o ropie. Prezydent dzisiaj występował w telewizji i mówił o tym, jak Stany Zjednoczone zamierzają wprowadzić ropę na swój rynek. Czy widzisz moment, w którym myślisz, że to jest tymczasowe i potem wszystko wróci do normy, tak jakby jako zachęta dla rządu Wenezueli?
Myślę, że wiesz, ich ropa jest objęta sankcjami, a fakt, że ją bierzemy i potem sprzedajemy po cenie rynkowej, oznacza, że w końcu prawdopodobnie trafi do Wenezueli więcej pieniędzy. Jak już mówiłem, zanim jeszcze to powiedziałem, oni sprzedawali swoją ropę na czarnym rynku, mieli tę czarną flotę, wiesz, która próbowała obejść wszystkie te sankcje. Więc teraz tę ropę można faktycznie sprzedawać po cenach rynkowych. Cała ta ropa, którą Wenezuela sprzedawała wcześniej, była sprzedawana ze znacznym rabatem, a potem Rosjanie i Chińczycy ją rafinowali i to oni zarabiali na tym pieniądze, prawda? Więc teraz, jeśli my się tym zajmiemy, możemy sprzedawać ją po cenie rynkowej i wtedy możemy, możemy wykorzystać te pieniądze, żeby pomóc Wenezueli, pomóc wenezuelskim aktywom, żeby pomóc Wenezueli i jej mieszkańcom. Jeśli nie będą współpracować, to wiesz, niektóre dobre rzeczy mogą się tym ludziom nie przydarzyć, wiesz, ale niezależnie od tego mogą się odwrócić i powiedzieć, och nie, będziemy współpracować ze Stanami Zjednoczonymi. Spełnią twoje żądania, ale nadal będą uciskać ludzi i rządzić. Od dwudziestu pięciu lat ci sami ludzie gnębią naród, nie mam do nich zaufania. Dlatego musimy iść dalej i musimy działać szybciej teraz, raczej prędzej niż później. Łatwiej to powiedzieć niż zrobić. Mam wiarę w naszego prezydenta, naszego sekretarza stanu i naszego sekretarza wojny, że zrobią to, co trzeba, aby w jak największym stopniu osiągnąć pokojowe przejście do demokracji.
Tak, jeśli możemy wyjaśnić, dlaczego ludzie powinni się przejmować sytuacją w Wenezueli. Wspomniałeś trochę o bezpośrednich interesach Ameryki. To państwo narkoterrorystyczne przemyca narkotyki do Stany Zjednoczone Ameryki, powodując śmierć tysięcy lub milionów ludzi. To ma sens. Czy możesz pomóc? Pomóż nam również zrozumieć, w jaki sposób Wenezuela była powiązana z Iranem, Hezbollahem, Hamasem i Chinami, jak ten dostęp był połączony przez Amerykę Łacińską.
Tak, ten reżim aktywnie współpracował z Hezbollahem. Ich bastion na naszej półkuli zachodniej znajduje się w Wenezueli. Są sojusznikami Chin i Rosji, dlatego Chińczycy i Rosjanie pomagali im omijać sankcje, kierując się własnym interesem. To znaczy oni kupowali ropę po obniżonej cenie, a potem sprzedawali ją dalej i sami czerpali zyski, więc tak to wyglądało. Ustanowili bazy niewojskowe, ale z pewnością mają swoje bazy operacyjne w Ameryce Łacińskiej. Kuba jest bardzo mocno zaangażowana w Wenezueli. Jeśli zauważysz, wszyscy ludzie z ochrony, którzy zginęli, byli Kubańczykami.
I tak naprawdę Nicolas Maduro był otoczony przez Kubańczyków.
Nie zdawałem sobie z tego sprawy.
Nie Wenezuelczykami, był otoczony przez Kubańczyków, więc to Kuba faktycznie rządziła Wenezuelą. I czy Nicolas Maduro bał się własnego narodu prawdopodobnie, czy może Kuba już zapewniła mu ochronę? A teraz kto jest szefem? Czy to on mówi swojemu aparatowi bezpieczeństwa, co mają robić, czy aparat bezpieczeństwa mówi jemu, co ma robić? Nie wiem, ale bardzo wymowne jest to, że to Kubańczycy próbowali strzec i chronić Nicolasa Maduro, a nie odwrotnie. Jeśli Kuba jest zaangażowana, to znaczy, że są tam też Chiny i Rosja. Obie były tam obecne, a potem jest tam też Iran, Iran też tam był, Hezbollah też tam był, więc wiesz, to wszystko jest ze sobą powiązane.
Tak, uwielbiam obserwować powiązania między światowymi problemami. Wiele osób nie widzi, jak wojna z Iranem wpływa na sytuację w Wenezueli i odwrotnie. Na Kubie funkcjonują równoległe gospodarki, ta ciemna i ta czerwono-biało-niebieska, tak to widzę. Było wiele dyskusji, panie kongresmenie, o roli kongresu. Włączyłeś Cable News Network i wszyscy tam krzyczą tylko o tym, że prezydent nie zwrócił się do kongresu o pozwolenie. Czy mógłbyś się do tego odnieść, a także powiedzieć, jak to będzie wyglądało dalej? Jak widzisz rolę kongresu być może w odbudowie lub odtworzeniu Wenezueli?
To jest działanie organów ścigania, to nie była wojna, to znaczy nie mamy tam żadnych żołnierzy, nie mamy tam wojsk na miejscu. Nie wypowiedzieliśmy wojny, aresztowaliśmy kogoś w innym kraju. Z tym faktem, że potrzebowaliśmy zasobów wojskowych, aby przeprowadzić to aresztowanie. Tak, aby funkcjonariusze dokonujący aresztowania mogli faktycznie przeprowadzić to aresztowanie. To jest coś innego i prezydent nie musi nas o tym informować, ani doradzać się nas wcześniej. Myślę, że miał czterdzieści osiem godzin na poinformowanie nas o tym, co się stało i co zrobił. Wymóg spełnił prawdopodobnie w kilka minut po wydarzeniu. Więc nie krzyczę, wiecie dlaczego nie wiedziałem i tak dalej. Mamy tutaj czterysta trzydzieści pięć członków. Gdybyśmy powiedzieli, zadzwonili, hej, tak przy okazji, dzisiaj zamierzamy dorwać Maduro. Może jeden z tych czterysta trzydzieści pięć powiedziałby coś nieodpowiedniej osobie?
Może ktoś z nich napisałby do niego es em es a.
Może nasz kościół byłby w niebezpieczeństwie, w porządku, więc dokładnie rozumiem, dlaczego to się stało w takiej kolejności, w jakiej się stało i absolutnie nie mam z tym żadnego problemu.
A jak sobie z tym radzisz albo jak to przetwarzasz, kiedy prezydent mówi o tym, że Stany Zjednoczone Ameryki teraz rządzi Wenezuelą,
Przetwarzam to w sobie. Stany Zjednoczone Ameryki rządzi Wenezuelą poprzez swoje, poprzez nasze głównie ekonomiczne wpływy, jak ropa naftowa i tak dalej. Uważam też, że mamy inne dźwignie. Fakt, że nowa prezydent, tymczasowa prezydent, będę ją nazywał prezydentem, ale tak naprawdę ona też jest nielegalna, bo jest częścią tego reżimu.
prawda?
Władca Wenezueli może spojrzeć i powiedzieć: o mój Boże, Maduro ze swoimi ochroniarzami i tak dalej. Dopadli go. Stany Zjednoczone mogą mnie złapać w każdej chwili. Więc prawdopodobnie w moim własnym interesie dla własnej ochrony jest współpracować. Oba powody, ponieważ Stany Zjednoczone mają przewagę gospodarczą, ale nasze siły wciąż są w tym rejonie, więc zawsze istnieje to domyślne zagrożenie, że nie tylko gospodarczo możemy wywierać na was presję, ale pewnego dnia możemy naprawdę was dosięgnąć. Właśnie dlatego myślę, że naprawdę, kiedy mówią, że to my rządzimy Wenezuelą, to oznacza, że mamy do dyspozycji narzędzia ekonomiczne, które wywrą presję na reżim, by zrobił to, czego od niego oczekujemy, w taki sposób, w jaki tego chcemy.
I chyba zbliżając się do ostatniego pytania, jeśli teraz patrzymy, gdy Rubio został sekretarzem stanu i zaprzysiężono go, powiedziałem, w końcu mamy sekretarza stanu. Kogo interesuje, co dzieje się na południe od naszej granicy? Powszechnie wiadomo, że amerykańska polityka zagraniczna ignoruje Amerykę Łacińską, podczas gdy Chiny, Iran i inne siły skupiają na niej uwagę. I stało się nie z powodów handlowych ani politycznych i nie rozumiem dlaczego, gdy Rubio i jego zespół objęli stanowiska. Wszyscy znamy go jako kolejnego mieszkańca południowej Florydy, który w świecie polityki dotarł teraz na najwyższe szczeble. Więc wszyscy go znamy w taki czy inny sposób, więc każdy jest podekscytowany, żeby zobaczyć jego i jego zespół. Oni oczywiście wywierają wpływ, jak widzisz, szerszą strategię wobec Ameryki Łacińskiej. Za prezydentury Donalda Trumpa w czterdziestym siódmym roku prezydentem Chile jest José Antonio Kast, J K, który nazywa się republikaninem, tworzy nową partię zdecydowanie proamerykański. Każdy kraj jest albo pro, albo antyamerykański, bez środka. Jak ocenia pan politykę wobec Ameryki Łacińskiej tej administracji?
Widziałem, jak wiele z tych krajów skręca na prawo, zbliża się bardziej do Ameryki, Honduras, Chile, teraz Argentyna, więc widziałem, jak wiele z tych krajów skręca w prawo. Większość krajów Ameryki Środkowej i Południowej poparła działania Stanów Zjednoczonych. Trzy z nich tego nie zrobiły. Chile, ponieważ wciąż jest pod kontrolą, wie pan, lewicowego reżimu, Brazylia pod rządami Luli, lewicowy reżim, a potem Sheinbaum w Meksyku, lewicowy, bardzo lewicowy reżim albo nie reżim. Ona jest prezydentem, dobrze, więc nie zdziwiło mnie, że opowiedzieli się za tym, ale większość krajów poparła to, co zrobiliśmy. I usunięcie Nicolasa Maduro, Chile wkrótce się zmieni. Mam na myśli to, że chilijski nowy prezydent, ten, który ma zostać zaprzysiężony, powiedział, że nas popiera. Kolumbia też jest w to zamieszana, bo mają Petro, więc on również wyraził obawy na ten temat, ale Petro? Wybory odbędą się teraz, w maju dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a zmiana rządu nastąpi w sierpniu. Miejmy nadzieję, że znowu nastąpi zwrot w stronę Stanów Zjednoczonych i odejście od tego, wiesz, No nie będę mówił, co o nim myślę, ale nie mam najlepszego zdania o prezydencie Kolumbii. Zobaczymy też, co się stanie z Brazylią i Lulą. Wydaje mi się, że to się waha, ale Lula zawsze był przeciwnikiem Stanów Zjednoczonych, nigdy tak naprawdę nie był naszym przyjacielem. On chce stworzyć nowy porządek świata z Chinami, Rosją i Brazylią, więc Brazylia to wspaniały kraj, ale oni są na naszej półkuli. Słuchaj, został wybrany demokratycznie i tak dalej, więc wiesz, to w porządku, możesz być gdzie indziej. To samo z Kolumbią, to samo z Meksykiem, ale widzimy zwrot w prawo na całej półkuli. Co wnosi Rubio, co wnosi Trump. Oni wnoszą nowe skupienie na naszej półkuli, na miejscu, które przez zbyt długi czas ignorowaliśmy i zapłaciliśmy za to cenę, za tę ignorancję. Ignorowanie sąsiadów kosztuje i myślę, że już za to zapłaciliśmy. Widzieliśmy tę cenę. A teraz wiecie, prezydent Trump i nasz sekretarz stanu próbują odwrócić ten trend.
Tak, miejmy nadzieję, że użyją też gospodarczych dźwigni zachęcających do sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi na całym świecie, także w naszej hemisferze. Myślę, że to miałoby ogromny wpływ i na tym zakończę. W zeszłym tygodniu znów widzieliśmy protesty na ulicach. Zamienili swoje palestyńskie flagi na wenezuelskie, ale nawet nie wiedzą, czy teraz są za Maduro. Nagle zawsze czekałem, żeby zobaczyć, przeciwko czemu ci idioci, przepraszam za wyrażenie, będą protestować następnym razem, po zakończeniu wojny i powrocie zakładników do domu. Wszyscy oprócz jednego. Nie sądziłem, że będą wspierać komunistycznego dyktatora.
Oni zawsze wspierają dyktatorów. Nie przejmuj się, to tylko o nich chodzi. Więc wiesz, jest tutaj pewna kobieta, która tu przychodzi i wiem, że ktoś ją finansuje, więc zwykle tam jest. Co sądzisz o tym, co dzieje się w Gazie? Co o tym sądzisz? Wiesz, ona jest bardzo antyizraelska, jest też bardzo prokubańska, a dziś mówi, no dobrze. Co twoim zdaniem działo się w Wenezueli? To wszystko jest oburzające. Powiedziałem, dobrze, a kto zabiera ropę? My czy Stany Zjednoczone? A potem odpowiedziałem na to, cóż, chyba stracisz swoje finansowanie, okej, swoje osobiste finansowanie, bo te grupy są prawdopodobnie finansowane z tego samego źródła i jestem pewien, że Wenezuela miała udział w finansowaniu tej osoby. Dobrze, więc ci wszyscy lewicowcy, wiecie, podam nazwisko Soros, dobrze, jakoś powiązane z Sorosem, dobrze, organizacje. Prezydent wczoraj w swoim przemówieniu powiedział, że był bardzo pod wrażeniem ich transparentów, pięknych transparentów. Dobrze, drogich, więc skąd do cholery mieli na to wszystko pieniądze? Dobrze wydrukowane, piękne, jak powiedział. To był piękny odcień żółtego. Dobrze, i że powinniśmy jakoś zatrudnić tę samą osobę do naszych celów, wiesz, w partii republikańskiej, bo robił piękne transparenty albo robiła piękne transparenty, ale wszystko to było takie podejrzane, brudne.
Więc jak to jest, że oni tak szybko zbierają te wszystkie pieniądze? Na te wszystkie sprawy musi być jakieś centralne miejsce dla tych wszystkich spraw. Co to jest, wiesz, ta rzecz, która ich jednoczy ideologicznie? Lewicowa, skrajnie lewicowa, komunistyczna, socjalistyczna ideologia to ich łączy, a także nienawiść do Izraela. To też ich łączy, dobrze. A dlaczego? Bo Izrael to zamożny, kapitalistyczny kraj i demokracja, prawda? Ci ludzie po prostu nie znoszą demokracji, wiesz?
Tak, przypomina im to też, że w Biblii jest kodeks moralny, którego wielu nie przestrzega. Przez lata słyszeliśmy wiele różnych argumentów, dlaczego chodzi o pieniądze. Jedynym pozytywnym aspektem, który widzę, panie kongresmenie, jest to, że pieniądze i wpływy. Prawie wszystko pochodzi z zagranicy, nie od innych Amerykanów, to tylko wpływy tutaj w Ameryce. Więc jeśli uda nam się jak najbardziej wyeliminować zagraniczne pieniądze z uniwersytetów, protestów i podobnych rzeczy, nie tylko je ujawniać, ale po prostu je blokować, moim zdaniem bylibyśmy w znacznie lepszej sytuacji.
Mamy konstytucyjne prawo do wyrażania opinii, dlatego mieszkamy w Stanach Zjednoczonych Ameryki i jestem z tego dumny, będę bronił tego prawa.
Tak, ale jeśli wykonujesz polecenia obcego rządu i to oni decydują, co i jak mówisz.
Możesz to też robić, dlatego mieszkamy w Ameryce, to najlepszy kraj na świecie, ale jestem pewien, że wielu protestujących nie potrafiłoby wymówić Wenezuela. Jestem pewien, że nawet nie umieją wymówić Wenezuela. Po co tu jesteśmy? Jaki dziś mamy temat protestu, za który nam płacą? Dostaję za to pieniądze, bo są profesjonalnymi, zawodowymi protestującymi. Wiesz, nie chodzi o to, że naprawdę w to wierzą, może tak, ale dostają za to pieniądze i w ten sposób się utrzymują. Ta kobieta, o której mówię, zawsze tu jest. Jak to możliwe? Jak to możliwe? Ciągle tu jesteś? Przecież nie pracujesz, ktoś cię finansuje, żebyś tu była i protestowała przeciwko wszystkiemu.
Spotkałem ją wcześniej i chciałem zagadać, ale zauważyłem, że ma około sto pięćdziesiąt centymetrów wzrostu
Tak, rzeczywiście.
i jest drobną starszą panią. Na żywo wygląda na starszą niż na nagraniu, więc po prostu dałem jej spokój.
Tak, w ogóle ona ma na imię Sue. Susan. Okej, nie Medea, ona ma na imię Susan.
Och, jej prawdziwe imię to Susan, rozumiem.
Więc upewnij się, że tak będzie. Zwracaj się do niej po prawdziwym imieniu. Ona ma na imię Susan, ja nazywam ją Sue. Okej, ona tego nie lubi.
Będę o tym pamiętał. Kongresmenie Giménez, dziękuję za wyjaśnienia i głębsze spojrzenie na sytuację. Ludzie dziś chcą tylko nagłówków. Ale naprawdę doceniam to, że zagłębia się pan trochę bardziej i pomaga ludziom zrozumieć, jak ważny tydzień mamy tutaj w Ameryce.
Bardzo dziękuję, zawsze miło cię widzieć, Gabe.
Dzięki, polubcie, obserwujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia.